W dzisiejszym fascynującym odcinku sprawdzimy moją wiedzę na temat gry Garten of Banban dwa, rozwiązując jeden z najdłuższych i najtrudniejszych quizów, jaki kiedykolwiek powstał do tej gry. Ale zanim to zrobimy, chciałbym wam podziękować za aż pięć tysięcy dwieście łapek w górę, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem z rozwiązywania quizów na temat Garten of Banban dwa. Natomiast pod tym odcinkiem pobijcie ten rekord i zostawcie rekordowe sześć tysięcy łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag lato, ponieważ lato zbliża się do nas wielkimi krokami, jak i również długo wyczekiwane wakacje. A ty, drogi widzu, jeżeli nie możesz doczekać się wakacji, to w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Quiz Garten of Banban Chapter jeden i dwa dla Admirosa. Nadesłany przez Polski Lew dwieście. Oczywiście dziękuję za podesłanie quizu i pozdrawiam Polski Lew dwieście. No to zaczynamy, mam nadzieję, że mi się uda. To jest długi i potężny quiz, tak więc przygotujcie się, kim jest nasza główna postać w Garten of Banban jeden i dwa. Zobaczmy te odpowiedzi. Rodzicem, który szuka swojego dziecka, dzieckiem, Admiros, Admiros Plus, nikim, psem, Opila Birdem. Co to za odpowiedzi? Piękne, po prostu piękne. Ale oczywiście główny bohater jest rodzicem, który szuka swojego dziecka i jest to poprawna odpowiedź. Kto jest na obrazie? No to jest ewidentnie Banban jak bum cyk cyk. Ale podpucha, patrzcie na to, obrazki są zamienione. Banban, Jumbo Josh, Bambolina, Nabnab. Oczywiście jest to Banban, ale tutaj po obrazku nie dajcie się zwieść. Pyk, jest to Banban, poprawna odpowiedź. Czy Opila Bird ma dzieci? No dobra, zobaczmy. Tak, nie. Bardzo proste, oczywiście Opila Bird ma dzieci, ale ile jest tych dzieci, to już trudniejsza kwestia. Tak więc zaznaczamy tak i jest to poprawna odpowiedź. Kiedy została wydana gra Garten of Banban dwa? Nienawidzę pytań i gdzie jest pytanie o dokładną datę, ponieważ zawsze wywalam się na takim pytaniu. No i zobaczmy. Oh my god. drugiego marca, trzeciego marca, piątego marca, czwartego, dwudziestego piątego grudnia, dwudziestego dziewiątego. Dobra, odrzućmy wszystkie dwa tysiące dwudziesty dwa i mamy tak, trzeci, piąty, czwarty. Czy to był trzeciego marca? Czy to może czwartego marca był? Ehm, ciężko powiedzieć, ale nie, tak, Garten of Banban dwa, dobrze, dobrze. Wydaje mi się, że był to piątego marca, ale pewności nie mam, tak więc zaznaczam i w sumie nawet mamy tutaj Bambolinę, która jakby jest jedną z głównych bohaterek y, chapteru drugiego, więc y, nie, był to oczywiście trzeciego marca, mamy minus jeden punkt. Jak nazywa się główny bohater gry Garten of Banban? Czyżby Jumbo Josh? Nie wiem, zobaczmy. Gregory, tutaj chyba jakieś nawiązanie do FNAFa. Chucken! Mamy to! Główny bohater to oczywiście Chucken. A może Admiros? Nie, Rocky Dogi może. Nie wiadomo, Freddy. No, powiem tak, yy, nie do końca wiadomo, ale wydaje mi się, że jest to po prostu rodzic. Tak więc ciekawa odpowiedź, zaznaczmy nie wiadomo i jest to poprawna odpowiedź, no bo przecież nie Chucken, ani Admiros, ani Rocky Dogi. Jak się nazywa ta postać na obrazie? Jumbo Josh, Jumbo Josh?
<laughs> Jumbo Josh, Ban Ban, Jumbo Josh, Jumbo Josh. <laughs> Jumbo Josh to bardziej taki skaczący, ale oczywiście jest to Jumbo Josh. Zaznaczam. Tak, jest to poprawna odpowiedź, choć było dość ciężko przy tym pytaniu. Jaki potwór znajduje się w magazynie? Nabnab, Ban Ban, Jumbo Josh, Opila Bird, Garten of Banban? <laughs> Nie ma takiego potwora, chociaż ta czarna Opila Bird wygląda dość ciekawie. Nie wiadomo. Oczywiście jest to Nabnab i znowu są obrazki zamienione, więc nie dajcie się tym razem zwieść obrazkom. Nabnab jest to poprawna odpowiedź. Jaki jest cel głównego bohatera? Odnaleźć swoje dziecko? Zabić się. Dlaczego? Dlaczego takie odpowiedź? Co to w ogóle ma być? Zabić Banbana, uciec, odkryć tajemnicę miejsca, zabić Admirosa. Hej, halo, proszę takich rzeczy nie pisać. A poprawną odpowiedzią jest oczywiście odnaleźć swoje dziecko. Zgadza się, mamy punkcik. Ile jest postaci w Garten of Banban? jedna, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Eee, to jest bardzo trudne pytanie, ale jakby się nad tym zastanowić, no to będzie chyba jedenaście. Nie, osiem jest. To pytanie było zbyt trudne. Skąd miałem wiedzieć, że osiem? Musiałbym wszystkie policzyć, a nie jestem w stanie wszystkich spamiętać. Kolejne trudne pytanie. Ile jest postaci w chapterze pierwszym? I w ogóle ten obrazek Jumbo Josha wygląda, jakby został wygenerowany przez A I. Serio, tak to właśnie wygląda. Niemniej jednak, zobaczmy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie mam pojęcia, ile było postaci. Wydaje mi się, że spotkaliśmy tak naprawdę dwie, ponieważ spotkaliśmy Opila Birds i spotkaliśmy Jumbo Josha, więc w teorii tylko dwie były. I tak, jest to poprawna odpowiedź. Tym razem mi się udało. Ile było postaci w chapterze drugim? Okej, czyli tutaj znowu mamy pytanie. Swoją drogą ten Stinger Flynn wygląda dość przerażająco i mamy tutaj więcej Stinger Flynna. Okej. Tak więc ile było postaci w chapterze drugim? Yy, była tak, Slow Seline, Nabnab na pewno był, Banban, Bambolina, Opila Bird, Opila Birdsy, yy, był jeszcze Jumbo Josh i to tyle, siedem było. siedem albo osiem, siedem było. sześć? No tak, no bo Opila Birdsów nie liczymy jako nowa postać, bo to są jej dzieci, więc jakby to jest jakby ta sama postać. Jaką rzecz dostajemy na start? Garten of Banban trzy. Drona i pilot. Drona, pilot, nic. Admirosa. <laughs> Okej, okej. Zwierzę. Wydaje mi się, że na samym starcie dostajemy pilot. I dopiero później, jak znajdziemy baterię, to dostajemy drona. Drona i pilot? No nie, no przecież na samym starcie dostajemy tylko pilot. Dobra, tutaj doszło do jakiegoś małego nieporozumienia. Jaką rzecz możemy dodać lub zmienić w naszym dronie? A, łatwe pytanie, idealnie dla mnie. Kolor i nakrycie głowy, broń i kolor, miecz i kolor, kolor, nic, część ciała. Zaraz, czy nasz dron ma jakieś części ciała?
To trochę dziwne. Raczej nie. Oczywiście zaznaczamy kolor i nakrycie głowy. Dobrze pamiętam. Jest to poprawna odpowiedź. Mamy kolejny punkt. Co zbieramy w grze? Karty, paczki, kartony, klucze, monety, kolory. Co my tak naprawdę zbieramy w... Karty! Dobra, chodzi o karty. Ja tak myślę sobie, jakie my znajdźki znajdujemy w grze, a tu chodzi po prostu o karty dostępu. I jest to poprawna <laughs> odpowiedź. Ej, to było całkiem ciekawe pytanie. Ile baterii zbierzemy, żeby działał nasz dron? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jakby to był dron na dziewięć baterii, to no... To byłby całkiem potężny dron, ale oczywiście zbieramy tylko dwie baterie i jest to poprawna odpowiedź. Ile kosztuje Garten of Banban Chapter dwa na Steam? Najtrudniejsze pytania, czyli pytania, ile coś kosztuje. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Oh my god, nie mam kompletnie pojęcia. dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia? Ile może kosztować? Yy, hmm. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć? dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Nienawidzę pytań, jeżeli chodzi o kwotę. Czy dzieci Opilii Bird miały te same kolory? Tak, nie, nie wiadomo. Nie, zdecydowanie nie, ponieważ jedno dziecko miało inny kolor. I jest to poprawna odpowiedź. <laughs> Mamy kolejny punkt, chociaż tyle razy się wywaliłem, że chyba będzie ciężko tutaj wygrać. Jak nazywa się ta postać na obrazie? Całkiem łatwe, chociaż szczerze mówiąc, to nie jest ewidentnie Slow Seline, taka oryginalna. Slow... Slow, slow Seline, slow Seline, slow Saline, slow Seuli, Sewine, slow Seline, slow S. Wydaje mi się, że chyba Slow Seline, chociaż wszystkie wyglądają te nazwy prawie tak samo. Zaznaczmy Slow Seline i jest, udało się, mamy to. Ile jest drzwi w chapterze pierwszym? Co to za pytanie jest? Ile jest drzwi w chapterze pierwszym? Skąd mogę to pamiętać? To jest już naprawdę bardzo podchwytliwe pytanie. Ile było drzwi? Jedne, drugie, trzecie, no ze cztery. Ja bym powiedział, że cztery drzwi były. Chociaż nie, były też piąte, bo trzeba było znaleźć dodatkowe jajko. I może były też szóste. Dobra, strzelam, że pięć. Cztery. No niestety mamy kolejny utracony punkcik. Jakie są kolory na drzwiach w chapterze pierwszym? Skoro już wiemy, że były cztery drzwi, to wystarczy tylko teraz wybrać poprawną odpowiedź. Czarne, żółte, różowe, pomarań... Chwila, chwila, kolego. Różowe to się pisze przez ukreskowane. Proszę natychmiast poprawić ten błąd w tym quizie. Zielone, pomarańczowe, czerwone, czarne. Czarne, zielone, pomarańczowe, wszystkie są takie same. Czarne. Nie ma drzwi, na wszystkich jest narysowany Admiros. Yy, zielone, pomarańczowe, czerwone, czarne.
Czarne, żółte, różowe, pomarańczowe? Yy, tak, to pierwsza odpowiedź jest poprawna, ale ten błąd mnie tak boli, że nie mogę na to patrzeć. W kącie było krzesło. Kolejny błąd. Jak, jak, jakim kącie? K, O, C, I, E. Chłopie, jakim kącie? Co to jest? Proszę takie błędy poprawiać. Odpowiedzi. Tak. Nie. Jakie krzesło? Jest krzesło, ale siedzi na nim Admiros. <laughs> Więcej Admirosa. Jeszcze więcej Admirosa w tym quizie. Tak, zgadza się, było krzesło w kącie i to był kącik dla niegrzecznych dzieci, więc zaznaczmy, jest to poprawna odpowiedź. W jakim kolorze było krzesło w kącie? Znowu, znowu ten błąd! Come on! Czarne, niebieskie, zielone, pomarańczowe było narysowane na krześle najlepszy Admiros. Żółte. Wydaje mi się, że było to żółte krzesło albo pomarańczowe. Bardzo ciężko odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że żółte? Niebieskie krzesło było. No wybaczcie mi, tam było tyle kolorów, że po prostu tego nie spamiętałem. W jakim kolorze jest dziecko Opilii Bird te wyjątkowe? Uuu, jasno-niebieskie, różowe, niebieskie. Admiros ojeżdża dziecko Opilii Bird sorki Admiros. Eee, to było dziwne. Zielone, żółte, pomarańczowe. Jest, wydaje mi się, że jasno-niebieskie. Tak jest, jest to poprawna odpowiedź. Czy zostawiłeś łapkę w górę Admirosowi? Tak, nie. No oczywiście, chyba każdy zostawił, tak więc klikamy. Tak i jest to poprawna odpowiedź, każdy zostawił łapkę w górę dla mnie. Czy podobał ci się quiz? Tak, ale było kilka błędów ortograficznych, więc następnym razem musisz poprawić te błędy, koniecznie. Tak więc zaznaczamy tak i oczywiście mamy osiemnaście na dwadzieścia pięć. Świetnie znasz Garten of Banban. No nie do końca popełniłem troszkę błędów, więc nie jest źle, ale zawsze mogło być lepiej.